Edukacja. Geoedukacja. Skład i budowa atmosfery. Atmosfera to gazowa powłoka Ziemi i rozpoczynając ten temat skupimy się na dwóch rzeczach: na jej składzie oraz na budowie. Takim głównym składnikiem będzie azot, który zajmuje ponad 78% powietrza. Na drugim miejscu jest tlen, który zajmuje ponad 20%. I jak widać, te dwa pierwiastki stanowią zdecydowaną większość całego składu chemicznego atmosfery. Na trzecim miejscu jest argon, którego ilość jest zbliżona do 1%. No i całą resztę zajmują już pozostałe elementy. Jednak to, że ich jest mniej, to wcale nie znaczy, że one nie są ważne. Co tutaj będzie się znajdować? Po pierwsze będzie para wodna, której ilości zmieniają się w bardzo znacznym stopniu. Para wodna może zajmować od 0 do nawet 4% składu atmosfery. Zdajemy sobie sprawę z tego, że większa ilość pary wodnej będzie występować w powietrzu ciepłym i wilgotnym. W ciepłym powietrzu mieści się więcej wilgoci, a więc w okolicach równika, nad oceanami, Kotlina Konga, Amazonia, to są te obszary, gdzie zawartość tej pary wodnej w powietrzu będzie zdecydowanie większa. Natomiast oczywiście mniejsze ilości pary wodnej będziemy znajdować na pustyniach czy w obszarach okołobiegunowych, gdzie w zimnym powietrzu po prostu mniej tej pary wodnej może się zmieścić. Kolejnym bardzo ważnym składnikiem będzie dwutlenek węgla. Pomimo tego, że jego ilość jest bardzo niewielka, ponieważ jego wartość zbliża się do 400 ppm. ppm są to jednostki, które nam oznaczają liczbę cząstek w przeliczeniu na milion cząstek powietrza. Parts per million to jest właśnie ten skrót ppm. Przed etapem rewolucji przemysłowej zawartość dwutlenku węgla wynosiła około 300 ppm. Teraz ta wartość zbliża się do 400, a więc jego ilość wzrosła o 1/3. I pomimo tego, że, tak jak mówię, w dalszym ciągu jest to niewielka część całej ilości atmosfery, to jednak jest to gaz, którego ilość zmieniła się w znacznym stopniu, a gaz ten odpowiada za nasilenie się efektu cieplarnianego, czyli za globalne ocieplenie.
Dalej, kolejnym składnikiem, który odnajdziemy w atmosferze, będzie ozon. Ozon, czyli trójatomowy tlen. Największe jego ilości odnajdziemy w stratosferze. Jest on nagromadzony w tak zwanej warstwie ozonowej i kojarzmy sobie ozon z dwiema rzeczami. Dla nas, dla człowieka, gdybyśmy mieli nim oddychać, jest on gazem szkodliwym. On nam nie pomoże. Natomiast ten ozon, który znajduje się w stratosferze, jest nam jak najbardziej potrzebny, ponieważ pochłania on promieniowanie ultrafioletowe, które dociera do nas od Słońca, a to promieniowanie ultrafioletowe jest szkodliwe dla człowieka i organizmów żywych. U człowieka powoduje na przykład raka skóry czy choroby oczu, stąd na pewno kojarzymy sobie, że filtry do opalania zawierają filtr UV, czy też właśnie filtry do okularów przeciwsłonecznych zawierają właśnie te filtry UV. Kolejne elementy powietrza, które znajdują się w atmosferze, to będą pyły. Pyły mogą być zarówno pochodzenia naturalnego, jak i antropogenicznego. Do pyłów naturalnych będą wszelkiego rodzaju cząsteczki, które porwał wiatr. Na przykład na pustyni wiatr ma o wiele łatwiejsze działanie. Stąd burze pyłowe, gdzie będzie większa ilość pyłów, a więc cząstek stałych, są czymś naturalnym. Pyłki mogą pochodzić także od roślin. Większe zapylenie powietrza również jest czynnikiem naturalnym. Natomiast niektóre pyły mogą być oczywiście emitowane przez człowieka i one powstają chociażby w wyniku spalania paliw kopalnych. Takie pyły są dla człowieka szkodliwe, no i niestety mogą powodować choroby płuc. W Polsce zapewne słyszeliście o tym, że ten problem jest dosyć istotny i właśnie to zapylenie powietrza zwiększa się w porze jesienno-zimowej, kiedy następuje dosyć duża emisja właśnie w wyniku spalania paliw kopalnych służących do ogrzewania domów. Kolejny związek, na który warto zwrócić uwagę, to są tlenki azotu. Tlenki azotu również pochodzą w wyniku działalności człowieka, powstają w wyniku transportu i one są odpowiedzialne za tak zwany smog typu Los Angeles, inaczej mówiąc smog fotochemiczny, który powstaje przy pogodzie gorącej. Więc oczywiście jego ilość będzie znowu związana z transportem samochodowym. Kolejny związek, o którym powinniśmy sobie powiedzieć, to są tlenki siarki. Tlenki siarki są emitowane do atmosfery w wyniku spalania paliw kopalnych i one są odpowiedzialne tak naprawdę za jedną rzecz. Tlenki siarki, łącząc się z wodą, Prowadzą do powstawania kwasu siarkowego. Oczywiście ten kwas siarkowy, który powstaje w atmosferze, nie będzie miał gigantycznego stężenia, nie wypali dziury w naszym organizmie ani innych tego typu gwałtownych rzeczy, ale kwaśne deszcze, które powstają właśnie w wyniku łączenia się tlenków siarki z cząsteczkami wody zawartymi w powietrzu, doprowadzą do powstania kwaśnych deszczy, które już mają wpływ na roślinność, które będą powodować to, że gleby będą ulegać zakwaszeniu. Warto być może jeszcze pamiętać, że bardziej narażone na działalność kwaśnych deszczy będą rośliny iglaste, rośliny liściaste. Wiadomo, wymiana liści następuje co roku w porze jesiennej, na wiosnę te liście odrastają nowe. Drzewa iglaste wymieniają te igły jednak zdecydowanie rzadziej, stąd jeżeli te igły zostają zniszczone w wyniku kwaśnych deszczy, to te drzewa mają o wiele większy problem z przetrwaniem. Takim przykładem w Polsce będą Góry Izerskie. Można odszukać sobie zdjęcia w internecie i zobaczyć, jak wyglądają lasy zniszczone w wyniku kwaśnych deszczy. Natomiast nie tylko kwaśne deszcze powstają w wyniku tlenków siarki. W wyniku łączenia się tlenków siarki z mgłą powstaje tak zwany smog kwaśny. To również jest kwas siarkowy, z tym, że on nie spada na naszą skórę, ale trafia do wnętrza naszego organizmu. Te cząsteczki kwaśnej mgły dostają się do naszych płuc i tam powodują już zdecydowanie większe zniszczenia dla naszego organizmu, mogą prowadzić do śmierci. Dlatego jest to bardzo groźne zjawisko. Warto odszukać sobie informacje o smogu londyńskim. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te najważniejsze składniki atmosfery. Jeżeli mówimy o budowie atmosfery, to mamy na myśli to, że jest zbudowana z kilku warstw. Warstwy te wydzielone są ze względu na zmieniające się ich właściwości, a najbardziej chyba to jest widoczne ze względu na zmiany temperatury, jakie w nich zachodzą. W pierwszej warstwie, licząc od powierzchni Ziemi, temperatura wraz z wysokością spada, w kolejnej warstwie rośnie, spada, rośnie i spada. A więc te zmiany temperatur występują naprzemiennie. No i teraz po kolei sobie omówimy te warstwy. Pierwszą warstwą, licząc od powierzchni Ziemi, jest troposfera. Troposfera sięga do różnej wysokości. Na równiku troposfera sięga nawet do 18 km, natomiast nad biegunem Zaledwie do około 7-10 km. Jest to spowodowane kilkoma czynnikami. Po pierwsze, na równiku jest większa siła odśrodkowa spowodowana ruchem obrotowym Ziemi. Drugim takim czynnikiem, który powoduje, że ta górna granica przebiega na różnej wysokości, są prądy konwekcyjne, które występują na równiku, ale o tym, co to jest, to sobie powiemy w jednym z kolejnych podcastów. W troposferze kształtują się wszystkie procesy pogodowe. Jeżeli świeci słońce, to dlatego, że taka, a nie inna pogoda ukształtowała się w atmosferze. Jeżeli pada deszcz, wieje wiatr i tak dalej, i tak dalej, to są wszystko zjawiska pogodowe, które tworzą się w tej właśnie warstwie troposfery. To tutaj kształtuje się klimat, to tutaj kształtuje się pogoda. Temperatura wraz z wysokością spada tutaj o 0,6 stopnia na każde 100 metrów wysokości. Czyli jeżeli mamy do pokonania szczyt o wysokości 1 km, to w wyniku samych zmian tak zwanych adiabatycznych ta temperatura na szczycie będzie niższa o 6 stopni. Oczywiście jeżeli z tego szczytu zaczniemy schodzić w dół, no to temperatura nam wzrośnie o te 6 stopni Celsjusza, no bo kilometr w dół, 0,6 stopnia na każde 100 metrów da nam właśnie te 6 stopni Celsjusza. W troposferze skupiona jest praktycznie cała para wodna. My ją najczęściej obserwujemy dopiero wtedy, kiedy ona skondensuje, a więc chmury to nie jest para wodna, to jest już efekt kondensacji pary wodnej. Chmury są zbudowane albo z drobnych kropelek wody, albo z kryształków lodu. Kolejnym elementem, który powinniśmy sobie kojarzyć z troposferą, są ruchy powietrza i wyróżniamy tutaj takie trzy podstawowe ruchy. Konwekcja, a więc jest to pionowy ruch powietrza. Adwekcja jest to poziomy ruch powietrza. Najczęściej mamy tu na myśli napływ całych mas powietrza. I mamy jeszcze turbulencję, czyli taki nieskoordynowany ruch cząsteczek powietrza. W górnej troposferze dodatkowo na szerokościach między 35 a 65 stopni możemy obserwować tak zwane prądy strumieniowe. Wieją one z zachodu na wschód, ich prędkość jest bardzo duża, to sięga 200, nawet 300 km na godzinę i te prądy strumieniowe mogą być wykorzystywane przez samoloty odrzutowe. Ostatnią rzeczą, którą możemy sobie kojarzyć z troposferą, to to, że praktycznie całe powietrze się tutaj znajduje, które jest zgromadzone w atmosferze. Średnie ciśnienie na powierzchni Ziemi wynosi 1013 hektopaskali.
Na górnej granicy troposfery to średnie ciśnienie wynosi zaledwie 200 hektopaskali, a więc jest to 1/5 całej masy powietrza zostaje po wzniesieniu się ponad troposferę. Nad troposferą znajduje się warstwa przejściowa, czyli tropopauza, i po przejściu tropopauzy wkraczamy do stratosfery. Stratosfera rozciąga się do wysokości mniej więcej 50-55 km i tak jak już wcześniej wspomniałem, tym razem temperatura wzrasta wraz z wysokością. Wcale nie dlatego, że jesteśmy bliżej Słońca, ale dlatego, że właśnie w stratosferze znajduje się wcześniej wspomniana ozonosfera, która nas chroni przed promieniowaniem ultrafioletowym. Chroni nas mianowicie w taki sposób, że cząsteczki ozonu pochłaniają to promieniowanie. Pochłaniają, a więc te cząsteczki się nagrzewają, stając się źródłem ciepła i to właśnie z tego powodu temperatura powietrza tutaj wzrasta na tych wysokościach. Zimą w stratosferze możemy obserwować tak zwane chmury perłowe, inaczej mówiąc obłoki iryzujące, które powstają z kryształków lodu znajdujących się na tej wysokości, a więc jest to resztki zamarzniętej pary wodnej. Natomiast tak jak wspominałem, praktycznie cała para wodna znajduje się w troposferze, w stratosferze jest jej niewiele, więc zjawisko to jest dosyć rzadkie do obserwowania. Nad stratosferą znajduje się warstwa przejściowa, czyli stratopauza, i następnie przechodzimy do mezosfery. Mezosfera sięga mniej więcej od tych 50 do mniej więcej 80 km wysokości i tym razem temperatura wraz z wysokością maleje. Na górnej granicy spada do minus 90, nawet do minus 120 stopni. Ciśnienie wynosi tutaj już zaledwie 1 hektopascal, a więc jest tutaj zaledwie 1/1000 tego powietrza, które znajduje się przy powierzchni Ziemi. To, z czym sobie kojarzymy mezosferę, to są dwie rzeczy właściwie. Po pierwsze, silne turbulencje tutaj występują wskutek szybkiego spadku temperatury. Po drugie, możemy tutaj obserwować tak zwane chmury srebrzyste, znane jeszcze pod inną nazwą obłoków mezosferycznych. Znowu, to są bardzo, bardzo niewielkie ilości pary wodnej, które mogą skondensować i zamarznąć oczywiście później. Możemy je obserwować w nocy, ponieważ znajdują się na bardzo dużych wysokościach nad powierzchnią Ziemi, dlatego będziemy je obserwować po zachodzie słońca. To będą takie jasne obłoki, które są podświetlone przez słońce, które już schowało się za horyzontem, którego my nie widzimy.
ponieważ jesteśmy na powierzchni Ziemi. Natomiast na tych wysokościach dochodzących do 80 km, no one są podświetlane przez to słońce od dołu, stąd jeżeli w nocy widzimy takie białe, nawet świecące w pewien sposób obłoki, to to będą właśnie te chmury srebrzyste. Później oczywiście występuje warstwa przejściowa, czyli mezopauza i następnie dochodzimy do termosfery. Termosfera rozciąga się do wysokości aż do 600, a nawet 800 km nad powierzchnią Ziemi. Temperatura wzrasta do około 1000, czasem się podaje 1500 stopni Celsjusza. Nazwa termosfera pochodzi właśnie zresztą od tej wysokiej temperatury. W dolnej jej części znajduje się jonosfera. W jonosferze w wyniku działania promieniowania ultrafioletowego dochodzi do zjonizowania gazów atmosferycznych, co właśnie powoduje wydzielanie ciepła. Dzięki tym zjonizowanym gazom możliwe jest słuchanie przez nas radia, ponieważ właśnie od tych warstw zjonizowanych gazów fale radiowe się odbijają. Termosferę kojarzymy sobie także z zorzami polarnymi. To one właśnie powstają w tej warstwie. Ostatnią warstwę stanowi egzosfera. No, to co jest pewne, to to, że rozciąga się powyżej termosfery. Natomiast jej górną granicę bardzo trudno jest ustalić, ponieważ powietrze jest tam tak rozrzedzone, że w zasadzie trudno jest nam wyznaczyć jakąś płynną granicę. Ciśnienie wynosi tam poniżej 1 jednomilionowej hektopaskala, a więc no jest bardzo, bardzo niskie. Temperatura spada stopniowo, osiągając wartość minus 273 stopni Celsjusza, a więc zera bezwzględnego w przestrzeni kosmicznej. Cząsteczki powietrza, które występują tak rzadko, w zasadzie mogą tutaj wykonać dwie rzeczy. Albo się przyłączyć do atmosfery, albo uciec dalej w przestrzeń kosmiczną.